Cześć, witam Was na kanale Kreatywny Świat Alicji. Dzisiaj pokażę Wam obiecane jak wcześniej czapki, które zrobiłam przy pomocy tych obręczy dziewiarskich. Ale jeszcze przed tym, jeśli jesteś nowym użytkownikiem, to nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, żebyś zawsze był na bieżąco z każdym moim nowym filmikiem. A teraz już przechodzę do tych czapeczek. Na początku chciałam Wam powiedzieć, że pierwszą czapkę, którą Wam pokażę, będzie to czapka zrobiona na tej największej tutaj obręczy. I praktycznie będzie to najprostszy wzór, który można zrobić. I już Wam pokazuję, to jest ta czapeczka. I muszę Wam się przyznać, że no ta instrukcja, co tutaj była, no w ogóle właściwie mi nie pomogła w tym, żeby stworzyć tą moją pierwszą czapkę. Musiałam poprosić po prostu o pomoc osobę, która po prostu zna się na tym i pokazała mi, jak i w jaki sposób przeplatać to wszystko, żeby zrobić sobie taką czapkę, najprostszą właściwie czapkę ze ściągaczem tutaj, bo ona nie jest wywijana, tylko ona już jest zrobiona, taki jest wszyty ściągacz w tą czapkę. To jest największy rozmiar i to jest raczej czapka, no, męska, bo to jest na dość dużą głowę, tak Wam powiem. Uważam, że wyszła naprawdę bardzo fajnie. Powiem Wam tak szczerze, że prułam trzykrotnie tą wełnę, żeby nauczyć się i żeby zapamiętać no, te wszystkie dane ruchy związane z tą obręczą. Ale jak najbardziej uważam, że się opłaciło, bo wygląda bardzo fajnie i powiem Wam, że naprawdę jest cieplutka i już jest właściwie zamówiona. Jeszcze się zastanawiałam się nad pomponem, ale jeśli to czapka męska, to pompon będzie odpadał. Do zrobienia tej czapki użyłam tej wełny. Ona była kupywana w Actionie. We wcześniejszych zakupach actionowych to było pokazywane przeze mnie, że kupiłam sobie tą wełnę, tą czarną i kupiłam sobie jeszcze w Kiku taką jedną kolorową, którą też Wam pokażę, jak ta czapka wyszła z tamtej wełny. I z tego całego kłębka zostało mi tyle. No powiem Wam, że dość sporo. Jak najbardziej się to opłacało kupić taki XL, taki motek tej wełny, bo patrzcie, jeszcze spokojnie do tej czapeczki możemy sobie tutaj zrobić pompon, jak ktoś będzie chciał. Oczywiście nie ma żadnego problemu. A jeśli użyjemy takiej mniejszej lub tych jeszcze dwóch mniejszych, powiem Wam, to jeszcze więcej Wam tej wełny zostanie i spokojnie może nawet na drugą czapkę by wystarczyło, albo połączenie jakiegoś koloru z innym kolorem.
I tak, powiem Wam, że <laughs> nauczyłam się jeszcze tego, że do zrobienia tych czapeczek no najlepsza jest, powiem Wam, taka ta grubsza wełna z tym trzykrotnym splotem. Już Wam pokazuję, że to są trzy takie sznureczki, ponieważ te wzory od razu lepiej widać. Bo tak jak Wam mówiłam wcześniej, kupiłam sobie jeszcze taką w Kiku, no ale wtedy jeszcze nie wiedziałam. I ta ma tylko jeden pojedynczy splot. No jest trochę, trochę chudsza i dlatego te wzorki, a zrobiłam jeszcze inny wzorek, to zaraz Wam pokażę. No wyszedł taki mniej widoczny. Dlatego jak najbardziej polecam Wam kupywanie takiej grubszej, tej z trzykrotnym właściwie splotem, jeśli znajdziecie. A to jest kolejna czapka, którą chciałam Wam pokazać. Zrobiona za pomocą innego tutaj, jakby można powiedzieć, ściegu, bo to jest ścieg, dzięki któremu nazywany jest prawdopodobnie, jeśli dobrze pamiętam, krzyżykowym. Już Wam pokażę tą, tutaj widać tą różnicę. Tu widzicie, są takie przeplatane, natomiast tu jest taki krzyżykowy. Jakbym miała taką grubszą wełnę jak to, to by na pewno to lepiej wyglądało. Dlatego, tak jak Wam mówiłam, kupujcie sobie raczej taką wełnę z trzema splecionymi ze sobą końcówkami, którą Wam pokazywałam wcześniej. I ta czapeczka ma też, bo dorobiłam jej taki zwyczajny pomponik i tu też jest już taki wszyty ściągacz. Nie jest taki, że samemu, tylko normalnie już zrobiony, wszyty. I już Wam pokazuję, tyle mi zostało z tego motka wełny. Czyli starczyło mi spokojnie na tą całą jedną czapkę plus ten pomponik i patrzcie, jak dużo mi jeszcze tej wełny tutaj zostało. I ta czapeczka jest mniejsza, to od razu widać. I ona jest akurat taka na kobiecą głowę, mogę Wam powiedzieć. I robiłam ją na tej mniejszej obręczy. I powiem Wam jeszcze jedno, że spokojnie to narzędzie, które jest tutaj dane, plus ta igła, jak najbardziej Wam wystarczy do zrobienia takich czapeczek. I możecie się zastanawiać też, czemu ja mam tu takie kropeczki. Te kropeczki zrobiłam sobie tylko i wyłącznie dla ułatwienia, żeby pamiętać, gdzie jakie, jakby to powiedzieć, zapomniałam, gdzie jakie oczko, czy lewe, czy prawe. Po prostu tu w tych ściegach się robi dwa oczka lewe, dwa oczka prawe. No czasem się człowiek rozproszy, no po prostu może mu się zapomnieć, na którym skończył, a tak dzięki temu mam zaznaczone i wiem, od którego oczka mam tutaj zacząć. I to ostatnia czapeczka, którą chcę Wam tutaj pokazać. To jest czapka robiona na tej obręczy. To nie jest najmniejsza.
I tutaj też mam oczywiście porobione te wszystkie kropeczki, tylko że akurat teraz to było Tipeksem zrobione, bo mazak permanentny nie sprawdził się, bo bardzo szybko się tu starł i bardzo mało widać tutaj tego mazaka było. Ona jest naprawdę malutka. Już Wam pokażę w stosunku do tych innych czapek. Możecie sobie zobaczyć tą, tą, no i jeszcze tą. To od razu widać, że to jest maleństwo. Ale chciałam Wam pokazać tutaj ten inny rodzaj tego ściegu. Tu go o wiele lepiej widać, tak jak Wam wcześniej wspomniałam, że lepiej sobie kupić grubszą tą wełnę, żeby ten ścieg był bardziej ładniej widoczny. Tutaj widzicie, tak troszkę mniej go widać. Może też dlatego, że ona jest taka kolorowa, ta wełna, ale też pewnie dlatego, że ona jest taka cieniutka. No, to właśnie chciałam Wam pokazać, że takie fajne czapeczki, powiem Wam, że nie tak trudno jest zrobić, jak się powoli nauczy, chwyci, jak trzeba co przeplatać. No i spokojnie można sobie coś takiego w wolnym czasie udziergać. Ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!